Cześć wszystkim. No dziś się spotykamy na takim nietypowym filmie. Mianowicie taki zrobię vloga i się do czegoś przyznam. A mianowicie do tego, że no, no tak, zrobiłem to. No, no zrobiłem to, no. Jaki będzie tego efekt, to nie wiem. Ale dzisiaj zrobiłem to. Jak ktoś będzie chciał, to może mnie wesprzeć jakąś tam minimalną kwotą. No tak, otworzyłem Patronite'a. Dzisiaj rusza mój Patronite. Także jak ktoś będzie chętny, to może mnie wesprzeć. Jak nie będzie chętnych, to, to się nie obrażę. Dalej będę robił to, co robię. Ale dzięki patronom mógłbym kanał trochę ulepszyć. Szybciej to zrobić. Bo tak teraz właśnie mój pierwszy cel na Patronite to zakupić lepszą kamerkę, a mianowicie marzy mi się GoPro Hero osiem z całym osprzętem, czyli oświetlenie, mikrofon i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli ktoś będzie chciał zostać moim patronem, chętnie zapraszam. Link będzie w opisie. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie będzie chętnych, no to trudno. To, zamk- to zamknę mojego Patronite'a. Jestem dobrej myśli, no ale jak wam się podobają moje filmy i chcecie mnie realnie wspierać, no to możecie to teraz już uczynić.
To nikogo do niczego nie namawiam, to jest wszystko dobrowolne. Jeśli byście się zdecydowali tam na jakiś większy próg, to oferuję dos... Pociąg jedzie. To oferuję dostęp do mojego tajnego forum. Nie tak jak wszyscy, wszyscy, że na Face'a tajna grupa. Nie mam tajnej grupy na Fejsie. Jeszcze nie mam. Face'a rzadko odwiedzam. Ale mam swoje forum. Tam jest kilka osób, chyba z dziesięć. Tacy najbardziej zaufani, znajomi. I wy możecie dołączyć, będąc moim patronem. A na jeszcze, na jeszcze wyższy próg dam zaproszenie do mojego Discorda. Jeśli ktoś oczywiście chce. I na tym Discordzie też możemy popisać. Też są filmy wcześniej, tak samo jak na, na moim forum. Są wcześniej, troszkę wcześniej niż na YouTube wrzucam. No a na Discordzie jeszcze możemy pogadać na żywo. Jeśli ktoś tylko by wyraził taką chęć. Także nie przedłużam tego mojego małego, krótkiego vloga o moim Patronite i zapraszam chętnych do zostania moim patronem. Także na tą chwilę Was pożegnam. Link do mojego patrona będzie pod każdym filmem. Pod tym też. Dzisiaj byłem w terenie, ale nie z wykrywaczem, nie z magnesem, tylko zrobić pewny materiał dość długi o pewnym miejscu historycznym związanym z wojną. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Dużo montażu, bo dużo nagrałem materiału. Będzie dużo cięć. Jeszcze tylko dogram opowiadanie, czyli to, co się tam w tym miejscu działo przed wojną, podczas wojny, głównie podczas wojny. Także jak ten film tylko mi się uda zmontować, to wrzucam na kanał. Jeszcze jest jeden film, miał być przed tym, ale tu jest taki priorytet, ten film. Jeszcze jeden film z wykopek jest. Także czekajcie na moje filmy.
Zostawiajcie łapki w górę. Zostawiajcie subskrypcję, jak ktoś chce. Oczywiście nie namawiam do tego, nie, nie jestem nachalny. Jeśli podoba Ci się moja, moje, moja produkcja, to możesz zostać moim widzem na stałe. No i oczywiście patronem. Także się w tej chwili żegnamy i zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy ktoś będzie chciał być moim patronem i mnie wspierać finansowo. <clears throat> Dobra. Trzymajcie się ciepło. Czekajcie na kolejne filmy. Mam nadzieję, że będą coraz lepsze. Kaczki. Cześć wam, żegnam się z wami. Hej.